Witam wszystkich w nagraniu prezentującym wysyłkę dokumentów sprzedażowych do KSeF z wykorzystaniem modułu Symfonia Handel. Nagranie to realizowane jest już na skonfigurowanym środowisku Symfonia Handel oraz Symfonia KSeF, gdzie z kolei mam już wprowadzoną autoryzację do KSeF-u ministerialnego. Opis tej procedury dostępny jest w menu KSeF. Jak rozpocząć pracę z Symfonia KSeF. Mamy też dostępne nagrania, na których prezentujemy ten proces. Zaczniemy od wystawienia faktury z wykorzystaniem formatki sprzedaży nowej. Mam przygotowany dokument z dwoma pozycjami. Mam wprowadzoną ilość, cenę oraz wartość netto dokumentu. Po kliknięciu wystaw pojawia mi się okienko z pytaniem o wybór procesu, jak ten dokument ma zostać wystawiony do KSeF. Możemy skorzystać z opcji domyślnej, czyli dokument zostanie wysłany do Symfonii KSeF. Ta opcja oznacza, że w tym miejscu dokument będzie mógł być wysłany dalej przez osobę, która jest autoryzowana w Symfonii KSeF oraz w KSeF ministerialnym. Taka sytuacja pozwala nam na autoryzację tylko jednej wybranej osoby, która ma takie uprawnienia, natomiast nie musimy autoryzować wszystkich handlowców czy fakturzystów w naszej firmie. Opcja pierwsza oznacza, że dokument będzie dokumentem KSeF-owym, natomiast będzie czekał na wysyłkę z modułu Handel, czyli on nie wyjdzie nam z modułu Handel do Symfonii KSeF ani KSeF, będzie czekał na wysyłkę w samym module Symfonia Handel. Opcja druga natomiast pozwoli nam, aby z wykorzystaniem Symfonii KSeF dokument od razu był wysłany do KSeF-u ministerialnego. Taką opcję wybiorę, dokument wystawimy. W dolnej części mamy informację na temat statusu wysyłki, oczekuję oraz wysłano do Symfonia KSeF. Dokument ten, jak widać, ma taki status na liście dokumentów. To jest właśnie ta faktura o numerze 15 do naszego klienta Fundacji Świętego Mikołaja. Dokument ten teraz czeka na to, aż portal ministerialny go przetworzy. Zwrotnie nam nada numer KSeF oraz datę KSeF. Ja ten status odświeżę w innym dokumencie, który wcześniej wystawiłem. KSeF, odśwież i taki numer został teraz pobrany wraz z datą wystawienia dokumentu KSeF. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do zapoznawania się z kolejnymi nagraniami na temat KSeF, jak zostało to zrealizowane w Symfonii.
Przygotuj się do KSeF razem z Symfonią. Wejdź na symfonia.pl/oprogramowanie/KSeF.